Tak pół żartem, pół serio, nawet sztuczna inteligencja nie wie, od kiedy grupa salezjańska chodzi z pielgrzymką wrocławską. Natomiast musiałoby to być bardzo dawno, bo też chodziłem z tą grupą jako nastolatek, kiedy byłem animatorem w oratorium. Grupa salezjańska powstała z tego względu, że środowisko salezjańskie we Wrocławiu jest dosyć liczne. Są trzy parafie salezjańskie, są placówki sióstr salezjanek, są szkoły salezjańskie, duszpasterstwa akademickie. Stąd mogła powstać osobna grupa na pielgrzymce wrocławskiej. Grupa dziewiąta charakteryzuje się takim młodzieńczym duchem, którego można mieć tak naprawdę w każdym wieku. Wielu pielgrzymów mówiło, że pielgrzymuje z dziewiątką, bo tam można odmłodnieć. W tej grupie odczuwalny jest wielki optymizm, który przecież jest tak bardzo potrzebny w tych wielu uciążliwych i trudnych sytuacjach pielgrzymowania. Ale ten optymizm wypływa z tego faktu, że bardzo mocno da się odczuć na pielgrzymce pomoc i obecność Pana Boga. Nie ma takich problemów, których Pan Bóg by nam nie pomógł ogarnąć. No i stąd właśnie wypływa radość, entuzjazm, zapał, spontaniczność. Ktoś czasem na postoju rzuci hasło, żeby nie odpoczywać, tylko zatańczyć belgijkę. No i wtedy dziewiątce dwa razy nie trzeba powtarzać. Kiedy wyznaczone są wieczorami apele w grupach, tradycją jest, że łączymy te apele z tak zwanym pogodnym wieczorem, kiedy chcemy się bawić, cieszyć sobą, ale też integrować naszą wspólnotę pielgrzymkową. Hasłem tegorocznej pielgrzymki jest hasło Pielgrzymi Nadziei. Nadzieja to taka myśl, że nadejdzie lepsze. No i my jako chrześcijanie wiemy, skąd się bierze to lepsze. Jest po prostu w Bogu, więc nie chcemy siedzieć bezczynnie, ale jako pielgrzymi wstajemy z kanapy i ruszamy w drogę pielgrzymkową, wychodząc naprzeciw tej nadziei. Jest wiele osób i rzeczy, bez których nie dałoby się przejść pielgrzymki. Na pewno nie dałoby się jej przejść bez jedzenia i picia, bez organizatorów, wszystkich służb pielgrzymkowych. Ale tym, co według mnie jest najważniejsze, żeby pielgrzymkę naprawdę przejść, to pokora. Dlaczego? Bo do Częstochowy dotrzeć to żaden wyczyn, ale tylko pokora sprawi, że to będzie faktycznie pielgrzymka, a nie jakaś wakacyjna wycieczka czy radosna przechadzka ze znajomymi. Atmosfera w grupie salezjańskiej jest na tyle radosna, jest na tyle spontaniczna, przyjacielska, że jest takie niebezpieczeństwo.
Na szczęście nie brakuje w trakcie pielgrzymki takich momentów, kiedy Pan Bóg naprawdę uczy nas pokory. Każdemu pielgrzymowi nie brakuje różnych osobistych intencji, natomiast ważne są też te intencje wspólnoty Kościoła. Papież Leon w ostatnich dniach wzywał do modlitwy o pokój na świecie i myślę, że to jest faktycznie intencja bardzo nagląca. Decydując się na pielgrzymkę, możemy nasze właśnie trudy, zmęczenie, niewygody ofiarować także i w tej intencji. A przecież nie od dziś wiadomo, że pielgrzymka jest szczególnym czasem upraszania Bożych łask przez ręce Maryi. Jeśli zdecydujesz się na pielgrzymowanie z grupą dziewiątą, to jeszcze na koniec muszę Cię ostrzec, żeby potem nie było pretensji, że nikt nie uprzedzał. Kiedy ruszamy spod katedry wrocławskiej, mija zaledwie chwila, moment i już znajdujemy się pod obrazem jasnogórskim. W niewiadomy sposób czasoprzestrzeń się zagina i ten czas pielgrzymki bardzo szybko mija. Więc jeżeli chcesz się delektować długim urlopem, to najlepiej będzie, jak znajdziesz sobie jakiś sposób na nudę, bo wtedy czas się dłuży. Ale z pewnością nie zyskasz tego wszystkiego, co Pan Bóg przygotował dla swoich dzieci. Cały ten skarbiec Bożych łask dostępny dla pielgrzymów. Zapraszamy do dziewiątki.